Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na TBR, czyli moje plany czytelnicze na kolejny miesiąc. W tym przypadku jest to oczywiście wrzesień. Jeżeli chodzi o wrzesień, to powiem Wam tak, ogólnie moje plany teraz są takie, że będę zaczynała nową serię tylko w momencie, w którym jakąś inną serię skończę. Tak przykładowo, teraz udało mi się skończyć serię Strażników Cytadeli. Przeczytałam wszystkie 3 tomy, o czym będę Wam opowiadała w środę na kanale w wrap-upie, czyli w podsumowaniu miesiąca. I takim sposobem mam jedną <laughs> serię, którą mogę sobie zacząć. To są oczywiście takie ustalenia między mną a mną. I taką serią, którą właśnie zacznę, będzie Miasto Mosiądzu, którego już mam 3 tomy na półce i po prostu które no, zostało mi przez Was wybrane do akcji Wy wybieracie, ja czytam, którą wznawiam. I to jest takie moje ogólne założenie, które gdzieś tam mam z tyłu głowy. I żeby nie być gołosłowną, seria, którą kontynuuję i której niestety, jak się okazuje, jestem już z powrotem 2 tomy w tył, to jest seria z Detektyw Didi Warren, czyli powieści Lisy Gardner, kryminały Lisy Gardner. Tutaj mamy tom 6 Złap mnie. I tak ku Waszej informacji, bo ja tego nie wiedziałam, dowiedziałam się tego od kogoś z Was, za co bardzo dziękuję. Wydawnictwo Albatros nie wznowiło tomu 5, czyli Kochać Mocniej, dlatego że Sonia Draga po prostu go wznawiała w zeszłym roku w kontekście innej serii, dlatego że w 5. tomie, który ja już mam za sobą, pojawia się jedna bohaterka, Tessa Leoni, która jest bohaterką, która ma swoją osobną serię. Ona później dostaje jeszcze 2 kolejne tomy i dlatego też jakby ona tamtą książkę można traktować osobno, bo jest o innej bohaterce. Natomiast tam też się pojawia detektyw Didi Warren i jeżeli chodzi o detektyw Didi Warren, no to to jest tom 5 serii. Złap mnie jest tomem 6, no i niedawno miał premierę tom 7, czyli Nie bój się, ja o tym też się nie... Dowiedziałam się o tym z Instagrama mojej mamy. No i mam 2 tomy w tył, ten już ma audiobooka, dlatego że ja uwielbiam słuchać audiobooków z tej autorki. I już się nie mogę doczekać. Złap mnie. Tutaj mamy historię kobiety, która wie, że będzie zabita i ona już mówi wcześniej, detektyw Didi Warren, że ona przewiduje, że zostanie zamordowana i żeby ułatwić jej śledztwo, to ona jej coś tam powie, tak? Żeby było jej po prostu łatwiej. Nie wiem, czy ona w końcu umiera, czy nie umiera, natomiast ona przewiduje swoją własną śmierć. Także bardzo ciekawie to brzmi. No i już się nie mogę doczekać. Także tutaj są 2 tomy, jeszcze tego 7 nie mam przy sobie. I jak już tak zaczęłam od kończenia serii, to planuję również przesłuchać sobie tomu 4 Duny, czyli Bóg Imperator Duny, Franka Herberta. Tom 4, jak wiecie, ja 2 pierwsze czytałam fizycznie, a później pobrałam sobie audiobooka, wykupiłam sobie audiobooka Dzieci Duny.
I słuchajcie, jakie to było dobre. To znaczy ten jakoś tak o wiele przystępniej mi się podchodzi do Diuny w formie audiobooka. Też dlatego, że ten świat jest bardzo rozbudowany i te momenty przestoju, które w książce sprawiłyby, że odłożyłabym ją na bok, tam w formie audiobooka, wiecie, jestem w stanie po prostu to przeżyć, bo robię coś innego jeszcze jednocześnie, bo najczęściej układam puzzle przy tym. No i mam tutaj tom czwarty. Tom trzeci bardzo mi się podobał. Zresztą uważam, że był świetnie wyegzekwowany. On w ogóle, ja już niestety wiem, że ten tom się dzieje ileś tam lat później, <laughs> natomiast dowiedziałam się tego od koleżanki, od Weroniki, która jest wielką fanką tej serii. I trochę jestem taka, że ja jednak bym chciała jeszcze, wiecie, być bliżej tamtych czasów, czasów Paula, którego bardzo lubiłam. Ale zobaczymy, jak to tam się będzie rozwijało. I chciałabym do końca tego roku skończyć całą serię Dune. Zobaczymy, czy mi się uda. Uważam, że to jest to dosyć zabawne w kontekście tego, że w zeszłym roku mówiłam, że nie, ja już nie będę wracała do Dune. <laughs> Wspomniałam też na początku filmu o mieście Mosiądzu i jest to książka, właściwie mam dwie książki, które wybraliście mi do akcji Wy wybieracie, ja czytam. Mam tutaj Wampirze Cesarstwo Jaya Kristoffa, czyli książkę, która też jest częścią cyklu, pierwszym tomem cyklu, natomiast nie ma jeszcze kolejnych tomów w Polsce, więc powiedzmy, że mogę sobie odpuścić. Poza tym to był Wasz wybór, że to przeczytam. No i tak, Wampirze Cesarstwo jest pierwszym tomem. Ja słyszałam w sumie dobre opinie, natomiast trochę <laughs> przeraża mnie ten gabaryt, dlatego że już Bezświt i wcześniej było Bożogrobie. To były bardzo grube, gabarytowe książki i one miały bardzo dużo takich momentów, w których nic się nie działo. I ja pamiętam, że po skończeniu albo właśnie Bożogrobia, albo po skończeniu Bezświtu miałam takie poczucie, że ja przeczytałam tam 600 stron, a ja nie do końca jestem w stanie wiele z nich wyciągnąć, bo mimo wszystko na nich się dużo nie działo. I trochę się boję, że tutaj też tak będzie. Fakt faktem, ja mam wykupiony akurat audiobook do tej książki, więc też może pójdzie wolniej, szybciej, <laughs> wolniej, pójdzie szybciej, bo no zobaczymy. O, nie wiedziałam w ogóle, że ma ilustrację. Bardzo ładne. Bardzo ładne ilustracje. Także Wampirze Cesarstwo będzie czytane. Tak samo jak właśnie Miasto Mosiądzu, które było w dogrywce z The Spanish Love Deception, czyli z książką romansem. Romansem, który za granicą jest bardzo popularny, który ja też będę czytała, bo jestem ciekawa. Jakoś tak ostatnio też mam ochotę na takie... Chcę posprawdzać, wiecie, te TikTokowe fenomeny. The Love Hypothesis nie do końca mi się podobało, bo nie skończyłam tej książki nigdy, mimo że miejsce w akcji, w której ona się rozgrywa, jest typowo moje. Natomiast no, to już inna sprawa. Miasto Mosiądzu to jest pierwszy tom trylogii. Ta trylogia się nazywa Debaw, Devbam.
To jest książka, do której porównywana było Cesarstwo Piasku, które mi się nie podobało, o czym zresztą wiecie, bo opowiadałam Wam o tym na kanale, bardzo mnie tam ta książka rozczarowała. Natomiast tutaj no ta historia, ta trylogia w ogóle zbiera bardzo dobre opinie i właśnie jak była dogrywka, to wiele osób mi odpowiadało na nią, że strasznie się nie mogą doczekać, co ja powiem na ten temat, bo to jest wasza ulubiona trylogia. I o ile właśnie nie widziałam tak wielkich zachwytów w kontekście samego pierwszego tomu, tak jeżeli chodzi o kolejne tomy, to widziałam, że to takie zainteresowanie czytelników bardzo mocno wzrastało. Zresztą wiem to też, no bo Zuzka, pamiętam, że ona czytała ona chyba w ogóle o wszystkich tomach ma reading vlogi, no i przy tym drugim tomie ona już była zachwycona i trzeci tom objęła patronatem. Także mam tutaj nadzieję, że też się zakocham w tej serii i tutaj mamy dwie perspektywy, kobiety, mężczyzny i akcja rozgrywa się w takich pustynnych klimatach, za którymi ja ogólnie nie przepadam, ale zobaczymy, jak będzie. Teraz mi się przypomniało, że w sumie mogę zacząć jeszcze jedną serię, bo skończyłam Drużynę. <laughs> Przeczytałam wszystkie 9 tomów, ale o tym też będzie w środę na kanale. No i jeżeli chodzi o słodkie książki, bo chciałam też coś słodkiego, Tweet Cute, czyli kolejna premiera wydawnictwa Young. To jest kolejna z ich takich uroczych książek. Ja w tym miesiącu też przeczytałam Lepiej niż w filmach i to było tak urocze, to było tak urocze, tak mi się strasznie to podobało. I chciałabym bardzo pochwalić też wklejkę, która jest w tosty, w chleb tostowy. To jest historia dramy na Twitterze. I mamy tutaj, bardzo mi się w ogóle podoba fragment tego opisu. Jack, klasowy clown i sól w oku Pepper. Bardzo mi się podoba po prostu zagranie sól w oku Pepper. Ja lubię takie głupie rzeczy, nie oceniajcie mnie. I to jest, tak jak mówię, właśnie historia tej dramy i z tego co wiem, jedyna taka rzecz, która gdzieś mi tam często miga na Instagramie, to to, że tutaj mamy toksyczną relację matka-córka. Ale w sumie na tym się kończy moja wiedza. Jestem straszliwie ciekawa, mam nadzieję, że się będę dobrze bawiła, bo też właśnie słyszałam bardzo dobre opinie. Kolejna książka, na której nie planuję się dobrze bawić, ale słyszałam tyle dobrych opinii, że kupiłam ją w ogóle bez sprawdzania opisu i jest to Smutek i rozkosz. I mogę Wam przeczytać, co jest z tyłu w sumie. To jest opowieść o Marcie, ale mogła być o każdym z nas. Odkąd sięga pamięcią, Marta czuła, że coś jest z nią nie w porządku. Wszyscy mówili jej: weź się w garść. Marta próbowała, naprawdę wolałaby żyć tak jak inni, ale przez większość czasu głównie chciało jej się wyć albo chować pod stołem. Kiedy po latach w końcu słyszy od lekarza prawidłową diagnozę, myśli, że w jej życiu na wszystko jest już za późno. A może wcale nie.
No i w sumie jakbym to przeczytała w księgarni, to też myślę, że bym mogła kupić tak sama z siebie. Tak jak mówię, widziałam, że tak, Sara Woś bardzo polecała tę książkę, Ola Książkowy Freak bardzo ją polecała, wydaje mi się, że też Literatura Niepoważna ją czytała. Dużo osób i właśnie widziałam same bardzo pochlebne opinie, także mam nadzieję, że mi też się spodoba. A zatrzymałam się w trakcie czytania opisu, bo nie wiem, czy to się tak odmienia, ale jest Martha i jest Marcie po prostu. Że jak od Marta. Ale chyba faktycznie się odmienia, także na C się wymieni. Nie wiem, bo się nie znam. <laughs> Kolejna książka jest czymś, co będę czytała z polecenia Mary Literackiej, czyli Oli. I są to Cztery muzy, historia czterech kobiet, którą ja mam nadzieję, że ta książka dla mnie będzie czymś takim jak Kobieta w lustrze, czy Kobieta w oknie Erika Emanuela Schmidta, czyli autora Oskara i Pani Róży. Ja tamtą książkę czytałam w liceum, bardzo mi się tam ta książka podobała i tam też mieliśmy właśnie historię kilku kobiet, ale po prostu liczę na powtórkę ze świetnej lektury, także mam nadzieję, że tutaj też to dostanę. I z tyłu są opisy <laughs> są opisy tych czterech kobiet, więc tyle wiem. Dalej coś, z czego chciałabym się w sumie, wiecie, przyuczyć. Jest to Mózg autystyczny, podróż w głąb niezwykłych umysłów. Jest to książka popularno-naukowa napisana przez panią profesor, która właśnie ma zdiagnozowany autyzm. No i ja się chcę po prostu dowiedzieć więcej na ten temat. Zastanawiałam się też, czy w tym przyszłym miesiącu nie przeczytam sobie jeszcze jednej książki, tak w kontekście właśnie dowiadywania się o różnych rzeczach. Jest to Dreamland, czyli tam historia opiatów w USA, coś takiego. <laughs> Zobaczyłam po prostu te opiaty i mówię, to jest coś dla mnie, ja to muszę przeczytać, muszę to sprawdzić, także jeżeli będę miała ochotę, to też to będę czytała we wrześniu. Może ktoś z Was czytał, ja o tej książce nie słyszałam, a przepraszam bardzo, nie wiem, dlaczego nikt z Was mi jej nie polecił, przecież to brzmi jak coś idealnego dla mnie. Pod kątem naukowym oczywiście. I ostatnia książka, którą sobie przygotowałam, to jest coś, co na mnie patrzy po prostu i patrzy, i patrzy, i patrzy, i patrzeć nie może przestać, czyli Róże i Kapryfolium. Książka, która mi została polecona przez jedną z Was kiedyś właśnie tutaj, nie pamiętam czy na YouTubie, czy na Instagramie, w kontekście tego, że tej pani, nie pamiętam Twojego imienia, skojarzyła się ona z Przeminęło z wiatrem i może mi się też spodobać, to znaczy, wiecie, to nie są książki 1 do 1, ale może też mi się spodoba. Także mam tutaj Róże i Kapryfolium, jest to oczywiście powieść klasyczna i to jest po prostu historia rodzin w trakcie wojny secesyjnej, dlatego też tutaj widzę z tyłu, że jest napisane: dopiero przeminęło z wiatrem, usunęło nieco tę wspaniałą powieść o miłości rozgrywającą się w czasach amerykańskiej wojny o niepodległość 74-82. Także tyle jakby wiem na jej temat. I jeszcze tak.
Ja mam ogólnie bardzo rozchwiane moje plany na wrzesień, bo wrzesień jest takim pierwszym miesiącem od tych 11 miesięcy, kiedy nie mam za bardzo planów, bo skończyłam już wszystkie praktyki i jestem wolna. Planuję, jeżeli będę miała ochotę, to planuję zrobić sobie reread Jane Eyre. I to będzie powiązane z czymś, co się będzie możliwie działo. Natomiast jakby nie chcę zapeszać, więc też o tym nie mówię bardziej otwarcie. I chciałabym też, jeżeli mi się uda, to nagrać 24-godzinny maraton czytelniczy, tylko taki prawdziwy bez spania. Prawdziwy. Tylko taki w moim stylu bez spania. I jeżeli mi się uda, to dodam i wtedy pewnie będę czytała jakieś inne książki. Ale dajcie mi znać, czy w ogóle chcielibyście zobaczyć. No bo ja też muszę zobaczyć, co wy chcecie oglądać. No i tak, będę jeszcze czytała inne książki, które będą, już to mogę powiedzieć oficjalnie, będą to książki do akcji, o której nie było rok na kanale, ponad rok. I będę właśnie o nich Wam opowiadała. Już mam je przygotowane, ale jeszcze nie mówię, jakie to są książki. No i planuję jeszcze jedną akcję wznowić, którą też chcieliście bardzo ponownie zobaczyć. Natomiast to jest na drugi plan. Najpierw zajmę się tą jedną akcją. No, <laughs> także to by było na tyle. Trochę incognito wszystko starałam się mówić. Ale to by było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie książki Wy planujecie przeczytać we wrześniu. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!